Hej, siemanko, witajcie na mojej kanapie. Dzisiaj będziemy recenzować, spróbujemy sobie, przygotujemy sobie jedzenie dla myszy. Co my tu mamy? Więc jak widać, co to jest? To nie jest ziarno. Czy to jest ziarno? Czy są takie ziarna, takie patyczki? Pachnie jak gówno. Sypie się na wszystkie strony. Sama chemia. Proszę, ile tu jest ziarna? 5, 10%? Sama chemia. Nie dałbym tego psu, to dopiero myszy. Okej, sprawdzimy walory smakowe. Zobaczę najpierw, czy robaków nie ma, bo już się nie wiem, czego spodziewać. Jeżeli nie wiecie, skąd macie mole w domu, prawdopodobnie macie z jedzenia dla zwierząt. Dodatkowe białko dla zwierzaków. Okej, wspaniale. Gdybym... Blech. Blech. Nie pozywajcie mnie, Vitakraft, ale to jest niedobre. Blech. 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 Smakuje kurwa jak mąka dla zwierząt. Blech. Blech. Nie mogę zdjąć smaku z ust. W porównaniu ze zwykłym tatarem jest dużo więcej ziarna. Lepiej zjeść zwykły tatar niż jedzenie dla myszy.